Z mojej praktyki też zarządzającego na średnich szczeblach kariery, także w wielu międzynarodowych firmach, nie ma żadnego problemu, jeżeli chodzi o moich przełożonych, w tym, żebyśmy operowali NPV, IRR, break-even, ABC costing, te wszystkie łatwe, proste, namacalne rzeczy, o których Pan mówi, informacja. Natomiast ja widzę potężny problem, że w momencie, gdy mamy przygotować jakąś strategię, gdy mamy gdzieś iść do przodu, bo świat się rozwija i mamy zacząć rozmawiać o takich śmiesznych rzeczach jak misja, wizja, to ja powiem ze swojej praktyki, od swoich przełożonych słyszałem, a po co ci ta niepotrzebna filozofia? Czy to nie jest tak, że pańskie widzenie tej firmy, której pan był, niekoniecznie przekłada się na wiele innych firm i może tamte inne firmy oczekują tylko i wyłącznie tego komponentu informacji, a ten komponent związany ze zmianą samego siebie, zmianą myślenia, to niestety przez menedżerów najwyższego szczebla niekoniecznie jest zauważany.
No i Panie Bartku, i w pytaniu, i w tej refleksji, z którą się Pan tutaj z nami podzielił, jest pokazana całe wielkie doświadczenie, jakie Pan ma. Bo nawet jeśli w tych firmach, w których miał Pan okazję funkcjonować, niekoniecznie było to na pierwszej linii frontu, że tak powiem, ale dzisiaj Pan doskonale wie, że to jest istotne i dlatego kształtując programy MBA i współodpowiadając za nie na Wyższej Szkole Informatyki i Zarządzania w Rzeszowie, Pan dotyka istoty sprawy. Dlatego, że tutaj po pierwsze nie ma żadnej sprzeczności pomiędzy tym, że menedżerowie powinni posiadać określoną, konkretną wiedzę, te wszystkie narzędzia, o których Pan wspominał, powinni je rozumieć menedżerowie, powinni wiedzieć, po co one są i czemu służą, w tym takim bardzo operacyjnym funkcjonowaniu. Ale biada takiej firmie i biada takiemu menedżerowi, jeżeli na tym postawi kropkę i powie, że to już jest wszystko. I to nie tylko dlatego, że jest dzisiaj XXI wiek i on stawia nowe wymagania, bo w zakresie zarządzania, tego nowoczesnego zarządzania, który ja nazywam przywództwem, to jest wyższy poziom myślenia o zarządzaniu.
To połączenie, to klarowne, jednoznaczne połączenie pomiędzy umiejętnością posiadania wiedzy bardzo konkretnej, związanej z obszarem mojej aktywności. Jestem menedżerem finansowym, jestem menedżerem HR-u, jestem menedżerem liniowym albo menedżerem funkcji wsparcia. Więc w swoich obszarach tych bardzo korowych, no, muszę mieć wiedzę związaną z tymi operacyjnymi aktywnościami. Ale to nie wystarczy, to po prostu nie wystarczy, bo jestem wtedy dobrym rzemieślnikiem. To jestem wtedy dobrym rzemieślnikiem. A na pewno nie przywódcą, a na pewno nie nowoczesnym menedżerem, bo on musi wiedzieć, nie tylko z definicji, co to właściwie jest tam ta wizja czy misja, bo ja też mam pewien dystans do takiego szufladkowania albo uznania, że koniecznie musimy w firmie coś takiego mieć. Ale można przecież nazwać, ja muszę wiedzieć, po co tutaj jestem. Cel, wizja i misja w którymś momencie dotyka tego, po co funkcjonujemy w ogóle jako firma. Czemu, co się takiego kryje za tą naszą aktywnością? Proszę?
Cel czy sens, a nawet więcej bym powiedział, nie tyle cel, ile sens tego, że tu jest.
A właściwie dokładnie tak. A właściwie dokładnie tak. Jaki jest sens tego, że my tutaj się spotykamy codziennie o godzinie przysłowiowej 8 i coś robimy, produkujemy albo wykonujemy jakąś usługę, albo jakąkolwiek aktywność prowadzimy. I to menedżer nie tylko powinien rozumieć, że wiedzieć, jaki ten sens jest, ale powinien wiedzieć, jakie to jest sensowne, żeby ten sens był klarowny. <laughs> On musi mieć świadomość, że bez tego będą ludzie i on również przychodzić do pracy, no i oczywiście wykonywać, no może z najlepszą swoją intencją, ale ona nigdy nie będzie taką, jaką mogłaby być, kiedy spotykają się ludzie, którzy wiedzą po co, jak to mówił Mark Twain, po co, dlaczego, czemu to ma służyć, na ile moja praca jest ważna i przynosi coś więcej niż tylko 7 godzin czy 8 godzin bycia za biurkiem albo przy maszynie. Więc ten nowoczesne zarządzanie, nowoczesne przywództwo musi połączyć w sobie tą umiejętność widzenia wszystkiego tego, co powoduje, że firma wyżej, lepiej, dalej, trochę nawiązując do olimpijskich tradycji, na rynku trudnym, konkurencyjnym, ale nie może wyłącznie być w obłokach i wyłącznie funkcjonować używając wielkich słów, nie rozumiejąc pewnej istoty bardzo konkretnych kwestii, z którymi się spotyka. I MBA dla mnie to jest, no nazwijmy to może w jakimś sensie, to jest takie narzędzie z kolei, takie narzędzie edukacyjne, czy taka szansa, takie miejsce, gdzie menedżerowie mogą się spotkać z wykładowcami albo z ludźmi, którzy po pierwsze mają świadomość tego, że trzeba połączyć te dwa światy, ten świat takiej wizji, świat strategii, świat myślenia o celach i o sensie ze światem bardzo klarownych, operacyjnych umiejętności. I po pierwsze, MBA jest po to, żeby uświadomić, że to jest ważne, a potem dać znacznie więcej konkretów, które przekonają, że tak naprawdę jest i spowodują, że ktoś autentycznie po tym swoim kursie będzie lepszym menedżerem i dla siebie, jako dla człowieka, dla swojego zespołu, no i dla firmy jako całości.